Hej, witam Was ponownie na moim kanale. Znowu miałam przerwę. <laughs> Jak zwykle zresztą to jest takie... To jest jakiś, jakaś taka tradycja na, na moim kanale i w moim życiu, że zawsze mam przerwy. Ale jestem i wracam z kolejnym filmikiem dotyczącym studiów w Szwecji. Dzisiaj Wam opowiem o rejestracji na studia w Szwecji, o tym, jak to wygląda, co trzeba zrobić, wszystkie najważniejsze informacje dla osób, które są zainteresowane. Także jeśli jesteście zainteresowani i może tylko po prostu ciekawi, to zapraszam Was serdecznie do oglądania. Zacznę od tego, że najważniejszą stroną dla Was e, i dla osób właśnie zainteresowanych studiami w Szwecji będzie strona o wdzięcznej nazwie antagning kropka S E, antagning kropka S E. I na tej stronie są wszystkie kursy, wszystkie programy, wszystkie najważniejsze daty, w, w sumie dosłownie wszystko. Ale ja po prostu to streszczę w tym filmiku, tak żebyście nie musieli szukać, bo ja wiem, że to się, że jest to takie trochę pokręcone i czasami można pominąć dużo ważnych rzeczy. Natomiast jeśli nie będziecie czegoś pewni, to po prostu odwiedźcie tą stronę i tam znajdziecie tak naprawdę wszystko. Ale ważną sprawą, zanim w ogóle zaczniemy rozmawiać o tym, jak na studia składać papiery i tak dalej, to najważniejsze jest założenie konta na tej stronie. Bo tak jak mówię, właśnie przez tą stronę będziecie papiery składać, będziecie się rejestrować, będziecie szukać kursów. Wszystko dzieje się na tej stronie, także punkt pierwszy, rejestracja na stronie antagning kropka S E. Myślę, że zaczniemy sobie tak trochę po kolei. E, bardzo dużo osób pyta się mnie, czy, na dostanie, czy dostanie się na studia w Szwecji jest trudne, czy jest ciężko. Odpowiedź brzmi nie. Dla nas Polaków to nie jest właściwie żaden wyczyn, żeby dostać się na jakikolwiek kurs w Szwecji. E, a to wynika przede wszystkim z tego, że poziom nauczania, poziom edukacji w Polsce jest wyższy niż w Szwecji. I szczerze mówiąc dziwi mnie to, że nikt o tym nie mówi, bo, bo to jest naprawdę bardzo ważne i powinno się o tym mówić. Wierzcie mi, że edukacja w Polsce jest na wysokim poziomie, dlatego jest taka chaotyczna, szczerze mówiąc, bo po prostu tego jest dużo. My w Polsce robimy więcej niż, bo powiedzmy tak, my w Polsce na poziomie podstawowym robimy więc praktycznie to samo, może więcej, jak, niż osoby, które robią to sa-, robią rzeczy na poziomie po-, rozszerzonym. Mam nadzieję, że to ma sens, co powiedziałam. Także dla wszystkich, którzy zastanawiają się, czy ciężko się jest dostać, czy nie, nie. <laughs> No chyba że nie zdaliście, no to wtedy to jest inny, inny problem. Natomiast ogólnie dostać się na studia w Szwecji wcale nie jest tak ciężko. I teraz jeśli chodzi o wymagania, to oczywiście te wymagania różnią się w zależności od programu slash kursu, ale dla Was, <laughs> dla, dla osób, które, dla, dla Polaków najważniejsze są te dwa. Zacznę od tego wymagania, które w obu przypadkach obowiązuje, czyli bez względu na to, czy chcecie studiować po angielsku czy po szwedzku, to angielski i tak musicie mieć.
I ten angielski jest na poziomie w Szwecji nazywanym angielskim sześć i to jest nasza polska rozszerzona matura. Gdzieś w internecie można znaleźć takie y, informacje o tym, że y, żeby studiować w Szwecji, trzeba zdać y, na przykład ce, trzeba zdać certyfikat z języka angielskiego. I to jest półprawda. Półprawda tylko i wyłącznie dlatego, że osoby, które mają tak zwaną starą maturę, muszą to zrobić, ale osoby z nową maturą wcale nie muszą tego robić, o ile zdały maturę z maturę rozszerzoną z języka angielskiego. Podstawa się niestety nie liczy, więc wtedy albo musicie zdawać rozszerzoną jeszcze raz, albo zrobić sobie certyfikat. No i certyfikat to jest I E L T S albo TOEFL. Eee, i, I tyle. Także jakieś więcej informacji oczywiście znajdziecie w internecie. Co do tego angielskiego, dlaczego on jest na takim wysokim poziomie? Ja już wspominałam o tym w tym ostatnim filmiku e, związanym ze studiami, że w Szwecji ma bardzo dużo materiałów jest w języku angielskim. E, część nawet kursów jest w języku angielskim, tak jak mówiłam, to się raczej wie od początku. Ale bardzo dużo właśnie materiałów jest w języku angielskim, czyli jakieś książki, e, nie wiem, co, no, no, no najczęściej książki e, są właśnie w języku angielskim, no bo Szwedzi nie tłumaczą z języka angielskiego na język szwedzki. Zawsze bazują na oryginałach. E, także no jednak jakąś wiedzę trzeba mieć, żeby zrozumieć, co się czyta. Także to jest właściwie jedyny, jedyny powód tego, tego angielskiego. Jeśli chodzi o szwedzki, to trzeba mieć po prostu ocenę z języka szwedzkiego. A tam na poziomie to jest chyba szwedzki B się nazywa, czy coś takiego. To jest, ale to jest nazewnictwo ze szkoły, ze szkoły średniej, także no tu pewnie Wam nic to nie powie. Ale jak dostać taką ocenę, jeśli jest się no, z osobą z zagranicy, kiedy się nie ma szkoły średniej zdanej w, w Szwecji? No to są właściwie trzy opcje, żeby ten szwedzki dostać. I zacznij, zaczniemy, myślę, od takiego najbardziej, powiedzmy, logicznego. To są oczywiście studia z języka szwedzkiego, to, są, to jest oczywiście filologia szwedzka. I jestem prawie pewna, że licencjat wystarcza. Druga opcja to jest T I S U S, czyli to jest certyfikat językowy, jakby taki między, no to jest międzynarodowy certyfikat językowy, certyfikat z języka szwedzkiego. No i no jak certyfikat. <laughs> Jeśli będziecie chcieli mieć więcej informacji, to podam Wam gdzieś link na dole w opisie do, do oficjalnej strony, to możecie poczytać, jak to wygląda. T I S U S kosztuje pieniądze oczywiście. Nie mam bladego pojęcia, ile kosztuje w Polsce. W Szwecji kosztuje tysiąc pięćset koron. I I jest to taki trochę taki trochę niewygodny ku-, niewygodna opcja dla osób, które mieszkają w Szwecji, bo jak jeszcze w Polsce, wydaje, mam wrażenie, że w Polsce robią te, ten, tego Tidsusa jakby nie, nie częściej, ale jest w wielu miastach, tak tutaj jest chyba tylko i wyłącznie w Sztokholmie. Jest w Malmö? Może jest. Natomiast e, w Göteborgu na przykład nie ma. Także jeśli mieszkacie, no nie wiem, gdzieś w Norlandii, no to, to musicie się przemieścić. Natomiast no, to jest taka, taka moja, takie moje przemyślenie o tym, że ten Tisus jest taki trochę problematyczny, żeby, do zdania w Szwecji. <laughs> Ale ostatni, ostatnia opcja i wydaje mi się, że najlepsza dla osób, które mieszkają w Szwecji, jest tak zwane, tak zwany kurs Svenska som andraspråk tre, czyli szwedzki jako drugi język trzy. I to jest ostatni kurs z tych e, kursów S F I, czyli ty, tego szwedzkiego dla przyjezdnych, który jest darmowy. To, to są darmowe kursy, które e, Szwecja oferuje właśnie przyjezdnym. I ten S A S, e, on się tak nazywa, no bo Svenska som andraspråk, to jest już ostatni, jakby to, to już jest ostatni z ostatnich kursów. I żeby mieć ocenę, która się liczy, to musi być właśnie ten ostatni, czyli ta trójka. Nie dwójka, bo dwójka to jest ta przedostatnia, tylko trójka, czyli to już jest ostatni z, z tych kursów. No i też są dwie drogi, żeby taki certyfikat dostać, no certyfikat, ocenę. Albo można się normalnie zapisać na kurs i po prostu chodzić i nie wiem, on tam trwa semestr, nie wiem, czy to jest... To, to bardzo dużo zależy od um, taktu, czyli czy chcecie studiować dziennie, czy tam właśnie, czy będziecie chodzić codziennie na zajęcia i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Albo można po prostu zapłacić i zdać sam egzamin. Tak, to kosztuje pięćset koron, a przynajmniej kosztowało. E, I, i po prostu polega na tym, że płacicie i przychodzicie od razu na egzamin i zdajecie lub nie. Koniec. Natomiast te wymagania oczywiście mogą się różnić w zależności od kursu e, i jego, mm, powiedzmy, zaawansowania. Z tego względu, że są takie kursy, które wymagają na przykład wcześniej już zdanych kursów, jak bardzo często jest w przypadku języków. E, na przykład jeśli chcielibyście zdawać, nie wiem, hiszpański, znaczy wziąć sobie hiszpański, tak jak najbardziej możecie. E, I ten podstawowy kurs weźmiecie i wszystko ok, ale jakbyście chcieli wziąć hiszpański dwa, czyli tam rozszerzenie tego kursu, to musicie mieć tą jedynkę. I niestety, tu bardzo ważna, ważna rzecz, której ja dalej nie rozumiem, ale niestety tak jest. Nawet jeśli znacie hiszpański i, no i nie potrzebujecie tego pierwszego kursu, to nie możecie składać papierów na ten drugi. Niestety, w Szwecji nie ma takiej opcji, że można, nie wiem, zdać jakiś inny, zdać jakiś egzamin, który by który by przedstawił wasze, wasze umiejętności. No niestety, co jest bardzo głupie, bo bardzo często na właśnie kursach językowych, przede wszystkim na kursach językowych, są osoby, które są tak naprawdę native'ami i cholera wie, co one robią na tych kursach. No ale niestety tego się nie da obejść. Także e, to taka, taka rada. No niestety tego przeskakiwać się nie da. Jeśli mamy już ogarnięte wymagania, co i jak, co zrobić, żeby te wymagania e, spełniać, to przejdźmy teraz do jakby procesu aplikacji. Co zrobić przed aplikacją? No przede wszystkim najważniejsze, najważniejsze jest przetłumaczenie świadectwa maturalnego i ukończenia, i świadectwa ukończenia szkoły średniej. I to musi być tłumaczenie od tłumacza przysięgłego oczywiście. To nie jest tak, że wy sobie możecie przetłumaczyć, czy nie wiem, znajomy, który zna angielski, czy, czy nawet szwedzki. Nie, to musi być tłumacz przysięgły. Ale też mogę Wam powiedzieć, że nie ma żadnego problemu z tym, żeby takie świadectwo zostało przetłumaczone na język angielski i bez względu na to, czy chcecie studiować po szwedzku, czy po angielsku. Także w taki sposób możecie zaoszczędzić trochę pieniędzy, no bo jednak tłumaczenia na język szwedzki są drogie, a to nie ma absolutnie żadnego znaczenia, po prostu czy szwedzki, czy angielski. Oni, oni muszą to zrozumieć i po prostu jakby um, powiedzmy przetransferować Wasze oceny na, na szwedzki standard. I oczywiście zeskanować paszport lub dowód osobisty. To jest bardzo ważne, bo to chodzi przede wszystkim o to, żebyście mogli pokazać, potwierdzić Waszą, no nie tyle tożsamość, co też oczywiście wasz, um, Wasze obywatelstwo, które upoważnia Was do studiowania za darmo. Bo jak już wspominałam w innym filmiku, ale może nie wspomniałam tutaj, to studia w Szwecji są darmowe dla osób, dla obywateli Unii Europejskiej. Jeśli chodzi o ważne daty, to te daty zmieniają się troszkę minimalnie, chociaż może nie zawsze, w zależności od roku. Ja Wam podam daty na ten rok, co idzie. No, tak to możemy powiedzieć. I one są przeważnie zawsze, one zawsze są w tych samych granicach. Na zasadzie może być plus minus dwa dni na przykład, ale to jest zawsze mniej więcej to samo. Chociaż z tego co pamiętam, to zawsze chyba były nawet te same dni. Także... No ale tu, tu polecam po prostu sprawdzać właśnie na tej stronie, tam zawsze są daty. Natomiast powiem Wam, jak to wygląda na ten rok, czyli dwa tysiące dwudziesty. E, przede wszystkim dla osób, które chciałyby składać papiery na jesień. Mówię o tym, bo e, jakby cały ten proces rekrutacji w Szwecji jest dużo, dużo dłuższy i rekrutacja jakby, no, a, składanie papierów zaczyna się już w marcu.
I mówimy tu o semestrze jesiennym, gdzie w Polsce to jest naprawdę hop, siup, siup i naprawdę w przeciągu, nie wiem, dwóch miesięcy, no nawet nie, no miesiąca, dwóch, już wszystko jest wiadome. Także e, no tutaj jednak to trwa, no ale mówimy o Szwecji, także chyba to nikogo nie dziwi. Zacznę od semestru jesiennego, bo to jest chyba ten semestr, który Was decyd- który Was interesuje najbardziej, właściwie tak naprawdę wszystkich, bo to jest ten semestr, gdzie wszyscy zaczynają studia. W tym roku na dwa tysiące dwudziesty i wydaje mi się, że na przyszły rok będzie dokładnie tak samo. Rejestracja jest od szesnastego marca do piętnastego kwietnia, czyli macie miesiąc na wybranie kursów. To dotyczy kursów, póki co. Od kwietnia do połowy czerwca macie czas na skompletowanie waszych, um, no waszych świadectw, waszych wyników i tak dalej. O to chodzi o to, że osoby, które składają już na semestr jesienny, no jednak w tym marcu i kwietniu dalej studiują. I nigdy nie wiadomo, i mówimy tu o Szwecji, nigdy nie wiadomo, czy jednak te kursy zostaną zdane, czy też nie. Wyniki właśnie są gdzieś, tak, no są w czerwcu i one zostaną wysyła-, są wysyłane właśnie, e, pobierane no, w czerwcu. I też w tym czasie Wy macie czas na to, żeby e, przetłumaczyć świadectwa, e, Wasze wyniki i tak dalej, no bo Wy też nie będziecie jednak gotowi. E, tak sobie myślę, czy Wy będziecie mieli wyniki z matury do tego czasu. I potem od dziewiątego lipca dostajecie, dziewiątego lipca są wysyłane wyniki, czy się dostaliście, czy nie. Macie, ile macie? Macie dwa tygodnie prawie na odpowiedzenie, bo w Szwecji musicie dać znać, czy chcecie studiować, czy nie. Jeśli chodzi o semestr wiosenny, bo jeśli na przykład Wam się nie uda, nie będziecie mieli wyników, e, nie dostaniecie wyników e, jakby w tej ramie czasowej, to jak najbardziej możecie zacząć studia na wiosnę. I to nie jest nic gorszego, po prostu jest bardzo dużo kursów do wyboru. E, I to też, to też <laughs> zaczyna, trzeba zaczynać dużo wcześniej, bo rejestracja otwiera się już piętnastego września, czyli tak naprawdę człowiek dopiero zaczął studiować, a już dwa tygodnie później musi myśleć o następnym semestrze, co jest śmieszne, ale no tak to działa. Jeszcze dla osób, które są zainteresowane letnimi kursami, to też Wam podam jeszcze szybko daty, bo kursy letnie są Jak kursy takie, wiecie, normalne, <laughs> jak, jak na studia, one nie są jakieś gorsze czy, czy coś. E, no i tutaj e, od, rejestracja otwiera się dwudziestego lutego, czyli też no, dużo wcześniej. E, I możliwość e, rejestracji jest do szesnastego marca. Czyli to się tak trochę zazębia, czyli na semestr, no powiedzmy semestr letni się kończą rejestracje i zaczynają się na semestr jesienny. I na koniec chciałam poruszyć temat tego, na ile kursów, no kursów, programów, no chodzi to o kursy, można składać papiery. E, odpowiedź jest na nieskończoność. Możecie składać na tyle, na ile chcecie. Natomiast wszystko tyczy się tego, na ile się dostaniecie i na ile możecie się dostać. E, ja gdzieś to już wspominałam tak bardzo pokrótce, nie chciałam tego rozwijać nie wiadomo ile, bo, bo stwierdziłam, że to jakby nie dotyczy tego filmiku wtedy. Ale ja Wam wspomniałam gdzieś, że w Szwecji można studiować maksymalnie jakby na półtora etatu, czyli można studiować na czterdzieści pięć högskolepoäng. To są no, szwedzkie odpowiedniki punktów E C T S na, na uczelni. Jak wiecie, jeśli jesteście studentami, albo jeśli wiecie, <laughs> to wiecie, że każdy kurs w Polsce też ma odpowiednią ilość punktów. Każdy kurs, jakby każdy przedmiot, no w sumie kurs, ja to nazywam kurs, ale to chodzi o przedmioty, ma właśnie odpowiednią ilość tych, e, punktów E C T S, które jak się sumują, to dają Wam tam ileś, jakby chodzi, to chodzi o obronę przede wszystkim. E, w Szwecji jest dokładnie tak samo, z tym, że w Szwecji właśnie każ-, em, w Szwecji każdy kurs ma właśnie określoną ilość, ilość punktów. E, I jeśli chodzi o studiowanie sto procent, czyli o studiowanie dzienne, to jest to trzydzieści högskolepoäng. E, ale można studiować o piętnaście więcej, czyli tak jak mówię, to jest sto pięćdziesiąt procent, czyli to jest półtora etatu. Em, I wspominam o tym, bo to jest bardzo ważne, przy, jeśli chodzi o wybór kursów, o ułożenie chronologiczne tych kursów, bo jeśli wybieracie kursy, czy tam programy, czy cokolwiek, to musicie je ułożyć tak, jak chcecie się dostać. Bo tak jak mówię, dostać się możecie tylko na czterdzieści pięć, więc dostaniecie się na pierwsze czterdzieści pięć, e, punktów i potem już reszta zostanie jakby automatycznie usunięta, wycofana, bo po prostu nie macie takiej możliwości, żeby studiować więcej. E, potem oczywiście macie możliwość wyboru, które kursy chcecie, e, także tak, ale musicie pamiętać o tym, żeby jakby mądrze wybierać i mądrze to chronologicznie ułożyć. Jest oczywiście druga tura, jeśli się coś, y, stanie, że na przykład nie zdążycie, że albo na przykład ten kurs gdzieś, y, który, no, którym Wam zależało, że nie wiedzieliście, że macie to tak ułożyć, gdzieś tam Wam przepadł dalej. To jest oczywiście druga tura. Mm, albo jeśli na przykład się nie dostaniecie na cokolwiek, na cokolwiek, co by było interesujące, to jest oczywiście druga tura. Z tym, że to bardzo dużo zależy od tego, ile osób jest chętnych na, na kursy, bo nie wszystkie kursy taką drugą turę mają. I to też trzeba mieć na uwadze. Okej, <laughs> okay, rozgadałam się w sumie. Ach, zawsze jak znajdę jakiś punkt zaczepienia, to... Dobra, nieważne, nie będę gadać jeszcze więcej. Mam nadzieję, że temat został wyczerpany. Mam nadzieję, że ja wyczerpałam temat w stu procentach i, i rozumiecie, że mam nadzieję, że nie trochę zagmatwałam tego bardziej. E, natomiast jeśli jeszcze nie jesteście pewni w stu procentach, to odwiedźcie tą stronę Antagning. Link będzie też na dole. E, ona jest w języku angielskim, to nie jest tylko w języku szwedzkim, można zmienić. Ja Wam podlinkuję w języku angielskim, albo w obu. Dla ktoś, kto zna szwedzki, to może poczytać po szwedzku. Tam jest wszystko, wszystko, wszystko wytłumaczone, co i jak zrobić. A natomiast jeśli dalej nie jesteście pewni, to oczywiście pytajcie w komentarzach. Zawsze odpowiadam. Przynajmniej jeśli potrafię. <laughs> A Wam bardzo dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że naprawdę do zobaczenia niedługo, że już nie będzie <laughs> żadnej przerwy. Buziaki!